Dzień dobry, szósta trzydzieści. Ja już, jak widzicie, kawy nie dopiję. Lecimy na działeczkę. Słuchajcie, wchodziłam w mój warzywnik. Bo ty... Nie było mnie tu prawie tydzień, tylko Wojtek przyjeżdżał i teraz patrzcie tam. Czy wy to zobaczycie? Teraz widzicie. Widzicie pierwsze groszki. Bo ja jestem zachwycona. Patrzcie, bób. Teraz zobaczyłam. Tu. Pierwszy stronk. Pięknie. Ale widzę, że mszyca jest ładnie oblepiona. Muszę zobaczyć zaraz, czy ją jestem w stanie zmyć. No ale pięknie odbił. Ale słuchajcie, miałam tutaj wysadzone sałaty i miałam tutaj wysadzone kapusty pekińskie. Słuchajcie, ślimaki zeżarły mi wszystko. Nie pałaszowały się tylko na dwie sałaty. W sumie trzy, bo tu jest trzecia. I tutaj na dwie kapusty pekińskie. A tak wszystko mi zeżarły, dlatego tu już są pomidory. W ogóle patrzcie, jaka piękna pietruszka. Zaraz część wezmę, obiorę, już sobie zacznę mrozić, niech kolejna wychodzi. Ale szpinaki to się, słuchajcie, rozszalały. Tu jedne, tu już przy pomidorach drugie, tam to już w ogóle wielkie. Trzeba się zabrać za zbieranie i robienie na obiadek. To jak możecie zobaczyć, z koperkiem w tym roku się nie lubię. Ewidentnie. Tu patrzę, ale to jest chwast, a myślałam, że wyszła... Yy, co miało tutaj wyjść? Jakaś kapusta. Ale jak widać, nie wyszło. Tu piękne rzodkieweczki. Sałaty piękne już wychodzą. No cudo po prostu. A buraczków to nie ma co. Będziemy mieć w tym roku. I słuchajcie, nazbierałam całe wiadro, aż musiałam upychać tutaj szpinaku. No to wiadro nie jest najmniejsze, <laughs> więc no dosyć sporo. I kolejne zbiory na kanapeczki. Tutaj mamy szczy-, yy, rzodkiewki, szczypiorek, a pod spodem natka. Już mogę zacząć sobie szykować do mrożenia i wrzucać do zupek. Ale szpinakiem, słuchajcie, jestem zachwycona. Całe wiadro. Hej, cześć, dzień dobry, już face to face. Słuchajcie, mój mąż pojechał do pracy, a ja muszę się zabrać za to, co dzisiaj pozbieraliśmy. A mianowicie mam tutaj ponad pół wiaderka szpinaku, który jest, słuchajcie, nawet już upchany, bo jak go zluzuję, to będzie cały. Zaraz zobaczycie. O. Jak go poluzuję, to już jest cały. Całe wiaderko. Bo było takie poupychane. Muszę teraz ogarnąć, bo to jest wszystko też szpinak. Nasz szpinaczek z działeczki. Do tego wszystkiego mam takie pędy z cebuli i z czosnku. Podobno są przepyszne, kiedy się je zrobi na patelni z masełkiem. Na masełku się je podsmaży. Podobno jest przepyszny. Zaraz jeszcze wygrzebię u Kasi in, jak to dokładnie jest. Mam, słuchajcie, masę zwykłego szczypiorku, który muszę pokroić, ale mam też Naszą pierwszą natkę pietruszki. Też muszę to oczyścić z piachu, z ziemi, ładnie poprzycinać i wrzucić do zamrażarki, więc no jak widzicie, takiej roboty mam dzisiaj dosyć sporawo, więc trzeba po prostu to wszystko ogarnąć. Dzisiaj taki trochę działkowy vlog, bo i rano byłam na działce, teraz robię takie działkowe rzeczy. <sighs> Ale kupiliśmy pierwsze truskawki. Kupiliśmy, słuchajcie, pierwsze truskawki. Na działce widzieliśmy, że już mamy pierwsze, ale jeszcze nie czerwone, ale kupiliśmy pierwsze osiemnaście złotych za kilogram, więc myślę, że nie jest źle, bo w tamtym roku chyba się startowały od trzydziestu czy od dwudziestu, jakoś tak? Nie. Nie, więcej niż dwadzieścia. Gdzieś trzydzieści złotych chyba za kilogram startowały u nas, a teraz osiemnaście, więc uważam, że to jest super cena. Fajnie, bo można sobie w tym momencie pozwolić właśnie tam na trochę deko. Ja wzięłam kilogram, ponieważ stwierdziłam, że nasz budżet dzisiaj tak fajnie wygląda, że jest luz. Mogę sobie na to pozwolić w tym tygodniu. A do tego wszystkiego mam znowu pełno drobnych, więc za chwileczkę znowu drobne przełożę do... Co to mi chodzi? No tak, będzie teraz tutaj pełno robaczków. Nie ma co się dziwić. Natura. O, moje dziecko znowu do mnie woła. Więc tak, później znowu drobne sobie przerzucimy do skarbonki. Najgorsza, słuchajcie, część już ogarnięta. Mamy szpinaczek. Udało mi się zrobić dwie takie duże i jedną taką malutką do jakiegoś szejka czy do czegoś. Więc super, że będę miała do zamrażarki. A tutaj przyznać się, kto w pudełkach po lodach mrozi koperek i natkę. Ja jeszcze na pewno będę mroziła od natkę selera, ale tutaj jak widzicie już jest pomrożone, a tu się zabieram za kolejne. Dobra, słuchajcie, ogarnęłam pędy na jutro na śniadanko i myślałam, że zmieszczę się w takim pojemniczku, jeżeli chodzi o szczypiorek, ale niestety musiałam wziąć jeszcze drugi, więc dwa pojemniczki szczypiorku. Jestem zadowolona. Pierwsze zbiory, cudownie. Słuchajcie, wzięłam się za porządki w nasionach, trzeba w końcu to ogarnąć. Rozdzieliłam sobie, co jest pustymi opakowaniami, co już nie będę wysiewać w tym roku. I stwierdziłam, no bo się uderzyłeś, kochani, i się bardzo zastanawiam, czy jeszcze kalafiory wysiewać, czy nie.
Siniaka.
Bo ani kalafiory, ani kapusta mi nie wyszły i chyba sobie w tym roku po prostu je odpuszczę. A w miejscu, gdzie miały być kalafiory, chyba wsadzę po prostu dynię. Nie pamiętam, czy dynia mi wyszła, słuchajcie. Dzisiaj wywiozłam dynię i nie pamiętam, czy mi wyszła, więc jeszcze z dwie sadzonki zrobię tej dyni, ale zrobię też tej ozdobnej, więc za chwileczkę to jeszcze raz przejrzę i muszę sobie zmienić kwestię poplonu, bo dużo nasion na poplon kupiłam, które nie były zaplanowane, więc chyba sobie za chwileczkę zrobię jeszcze raz, jak ma wyglądać mój warzywnik, jeżeli chodzi o plon główny i poplon, bo trochę rzeczy nam się pozmieniało.
Słuchajcie, muszę, bo się uduszę. I to kuźwa dosłownie. Robiłam wam w niedzielę, dostaliście filmik odnośnie robienia zapasów, dlaczego nie robię zapasów. Dosyć sporo wypowiedziałam się na temat moli. Tak? Tak. Mam przyklejoną w szafce pułapkę na mole. Jakiś czas temu złapały się dwa. Natomiast e, jakby ja wiedziałam, z czego to jest i od razu to wyrzuciłam. Okej. Słuchajcie, przez trzy tygodnie nie złapałam, nie złapał mi się ani jeden mol, więc wiedziałam, że gdzieś tam nie złożyły jajek i jest okej. Kupiłam dzisiaj herbatę w Biedronce. Piotrek poprosił teraz o kakałko. Mówię, dobra, okej, idziemy. Wojtek dzisiaj tego Liptona otworzył, bo mówię, kurczę, została ostatnia torebka. Ja mówię, to już ci ten, kupiłam i od razu mu szybko dałam. Słuchajcie, otworzył i dał na dosłownie pojemnik z herbatą, więc dosłownie na wysokości tej łapki. I teraz wyciągam tą, yy, Piotrusiu, kubeczek na górę połóż, bo się zaraz wyleje. I słuchajcie, dosłownie na wysokości tego opakowania z Liptona, który został właśnie dzisiaj otwarty, są przyklejone cztery mole. Cztery mole. Z herbaty kupionej dzisiaj. Dobrze, że mam łapkę. Bo jeżeli to by mi się rozleciało po produktach, to bym się chyba rozpłakała. Więc to jest kolejny dowód na to, żeby nie robić zapasów. Natomiast co do Biedronki, mam coraz większą, większy uraz i coraz bardziej nie mam ochoty chodzić do Biedronki. Naprawdę, tak jak uwielbiałam Biedronkę, tak jak byłam stałym klientem Biedronki, tak coraz bardziej mam ochotę jeździć po prostu do Zgorzelca, albo do Lidla, albo do Carrefoura. Yy, bo naprawdę coraz bardziej nie chce mi się w ogóle podchodzić do Biedronki. Nie dość, że nie da się przejść. Palety są wszędzie, masy produktów nie ma. Bardzo często łapię się na kupieniu nabiału przeterminowanego. A do tego wszystkiego po raz kolejny przenoszę do domu mole. Więc droga Biedronko, chyba się pożegnamy. Dla osób, które, słuchajcie, nie wierzą, to są dwa stare mole i patrzcie, jak jeden koło drugiego. No, to jest dzisiejszy dzień. Dobra, słuchajcie, wzięłam, ponapełniałam doniczki, przygotowałam znaczniki. Jak już dzisiaj grzebię się w tych nasionach, to po prostu od razu wysieję. Jeżeli chodzi o piżmową, to będzie Butternut, podobno bardzo dobra. Jeżeli chodzi o cukinię, to robię miks. Będę do każdej doniczki wkładać po dwa, a które po prostu, yy, albo jeżeli wyjdą dwie sadzonki, to jedną obetnę. I tutaj mam ozdobne Baby Boo. Słuchajcie, marzy mi się Baby Boo, żeby mi wyszła, a druga to jest ta Sweetie Pea. Takie ozdobne. Więc od razu sobie je wysiewam. No i będzie. Ale nie mam wody, muszę iść po wodę.
Słuchajcie, rano dałam sąsiadce szpinak, a teraz sąsiad mi przynosi rukolę. Czy to nie jest dobre? Też nie wiem, czy to jest rukola, czy to jest roszpunka. Ale pachnie tak jak rukola. Zresztą to ma nawet takie kształty. Więc tak, zaraz sobie to ogarnę i usypiam Biedronkę. Słuchajcie, byłam dzisiaj w sklepie wydać te bony z wczorajszych kremów, więc zostały mi drobne, tam około dziesięć złotych, więc wzięłam swój słoiczek na drobne, wzięłam swoje takie wyzwania, które sobie sama zrobiłam i biorę się za wykreślanie tych drobnych. Powiem wam, że w ciągu miesiąca uzbierało się ponad siedemdziesiąt złotych, więc super. Słuchajcie, myślałam, że jest więcej drobnych, ale przypomniałam sobie, że przecież brałam truskawki. Więc mam tylko złoty siedemdziesiąt, złoty siedemdziesiąt dwa. Ale się wrobiłam, bo osiem złotych dałam drobnych przecież dzisiaj za truskawki. A wyzwania sobie zrobiłam tak, że mamy złotówkę, czyli osiemdziesiąt złotówek, jak uzbieram, to mam osiemdziesiąt złotych. W dwójkach będzie osiemdziesiąt złotych, jak uzbieram czterdzieści złotów, dwuzłotówek. No i mamy tutaj stówkę, czyli dwadzieścia piątek. Więc takie oto wyzwanie. A tutaj zrobiłam sobie grosz do grosza, ale tak, żeby uzbierać pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt groszy. Więc wiecie, coś tak po kolei. Ogólnie jest aż do złotówki. Więc jak widzicie, już większe sumy mam tutaj pozakreślane. Te drobniejsze jeszcze nie, ale na spokojnie się uzbiera. I jak skończę zbierać te kwoty, nawet po prostu jedną, na przykład, nie wiem, tutaj stówkę, albo tu osiemdziesiątkę, albo tu pięćdziesiątkę, to od razu to idzie w większe wyzwania. I to jest tyle w dzisiejszym dniu. Taki zwykły, ogrodowy. Jutro za to będzie paczkowy. Jutro wam powiem o takim małym, małym przedsięwzięciu, który pomoże mi szybciej rozkręcić moje wyzwania. Ale to dopiero jutro, bo to jutro przyjdzie paczka z tym związana. Więc biorę się za montowanie. Dziękuję bardzo za tego vloga i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, pa pa.